Witajcie, przed nami ciekawe, mam nadzieję, piwo. Piwo z browaru Błonie. Kapselek, browar Błonie, firmowy kapsel. Jest to piwo Czerwone Korale z serii folklorystycznej tegoż browaru. Na pewno znacie taki piwa, taki lager jak Cudawianki, czy Kury Pieją, czy jak ten drugi się tam nazywał. No, wypuścili taką serię i w tej serii e, odkryłem piwo, e, które jest, e, słuchajcie, porterem, tak go tu opisują, porterem truskawkowym, czyli jak zgaduję, porterem z dodatkiem soku truskawkowego. Jest to specyficzny porter, bo nierozumiany, tak jak większość porterów u nas, czyli jak porter bałtycki w stylu, może to jest porter bałtycki, ale nie jest to piwo mocne, to piwo ma pięć woltów, a nie osiem, dziewięć czy dziesięć, ale pff, jak sprawdzicie sobie w opisie gatunku, porter, nawet porter bałtycki, to nie musi być mocne piwo, może być to piwo mm, nawet cztero czy pięcioprocentowe. W Niemczech na przykład jest sporo porterów bałtyckich, które mają woltaż właśnie cztery pięć procent. To, to nasz polski porter bałtycki ma z reguły duży woltaż i jest bardzo treściwy. I to tyle, jeśli chodzi o ciekawostkę. Duży minus, jeśli chodzi o całą tą serię, o, tą, o tę butelkę również, jest taki, że tak skąpy opis, właściwie żaden opis na butelkach. Nie wiemy, jakie chmiele, wiemy tylko jakie B L G, tutaj dwanaście i jaki procentaż, a nic więcej. Słuchajcie, to jest skucha potężna, nie wiemy jakie chmiele, nie wiemy jakie drożdże, nie wiemy jaki, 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 tu mam napisane tylko, że zawiera słód jęczmienny. No fajnie, że zawiera słód jęczmienny. Także tu duży minus dla postawiony browarowi Błonie. Jak to piwo będzie smakować, jak będzie pachnieć, zaraz zobaczymy. No z butelki kawowy właściwie, nie czekoladowy, tylko zdecydowanie kawowy. Kawowy, fajny zapach kawowy. Zapach czarnej kawy, zmielonej czarnej kawy. Natomiast etykieta, te wszystkie etykiety są dosyć ciekawe w tej serii, no takie ludowe. Jak ktoś to lubi, na pewno podpasuje. No ale to nie jest to złe, moim zdaniem. Piwo ładnie się pieni, piana jest e, dosyć drobna, beżowa, bardzo beżowa.
Potwierdzają się tutaj też nuty kawy. Dochodzi kakao. Lekko kakao. Głównie kawa teraz, ta kawa taka się zrobiła bardziej zbożowa niż czarna. Truskawki to ja tu nie czuję. Jestem raczej wyczulony na truskawkowe rzeczy, zapachy i, i soki, bo nie, nie lubię przetworów z truskawki, nie lubię soku truskawkowego, dżemu truskawkowego, także uwierzcie mi, no coś tam, czymś to jest złamane, ale nie powiedziałbym, że to jest truskawka. No dobra. Natomiast w smaku już jest truskawka. W smaku już jest truskawka. W smaku bardzo czuć przepalankę, znaczy no, jest, no czuć bardzo silnie, już nie kawę nawet, tylko dosłownie palone zboże. Palone zboże przełamane tą truskawką. Piwo jest dosyć słodkie. Piwo jest dosyć słodkie, wysycenie jest, ale nie przesadnie, nie jest to ulep. Natomiast dla mnie mogłoby być bardziej wytrawne i pff, może troszkę właśnie wtedy by ostrzejsze było w swoim charakterze, bo tak ta, ten sok, no właściwie spod tego soku wychodzi silne wypalenie tylko, ale jakby ktoś mi miał powiedzieć, miałbym to powiedzieć, czy to jest stout, czy to jest porter, no to no, no nie zgadłbym, tak? Równie dobrze to mógłby być stout, jak i porter. Jak nie wiecie, czym się różni zasadniczo stout od portera, no to przypomnę, że, że stout jest piwem górnej fermentacji, a, a porter jest lagerem, czyli dolnej fermentacji. No to historycznie to było trochę inaczej, ale no obecnie tak się przyjmuje. No, jeszcze próbuję coś znaleźć. Piwo jest delikatne, pije się dobrze, ale ma mało ciała. No to jest tylko pięć procent, ma mało ciała stosunkowo. No i moim zdaniem jest tutaj za dużo tej y, soczkowatej słodyczy, y, która właściwie potem znika i już w tym piwie nic nie zostaje. No. Taka pustka.
Gdzieś tam lekko, mm, lekko to palenie na koniec zostaje, ale to leciutko jest zaznaczone. Także nie powala. Nie powala, ale możecie spróbować. Na, o tej porze roku, jesień, zima, no to okej, fajne. Może, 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 może się komuś podobać, kto lubi y, tego typu zabawy. Ja się spodziewałem, ja się spodziewałem więcej wytrawności od tego. Mm, troszkę większej kwasowości jednak, bo to jest porter. No właśnie, dlatego bardziej się ze stoutem kojarzy. Porter powinien być troszkę bardziej kwaskowaty. No i bardziej charakterny. No tego tutaj, tego tutaj mi zabrakło i ten jeszcze, te opisy w tej serii, także apel do browaru Błonie, żeby więcej pisał na tych butelkach. No, dziękuję Wam. Na razie, cześć.